Następnego dnia Alicja wyrzuciła mnie z pracy. Kazała mi iść do domu. Powiedziała, że nie chce zatrudniać kogoś, kto nie musi pracować, bo nie ma odpowiedniej motywacji finansowej. Postanowiłem aktywować kartę.
Dać pieniądze chore. Szybko dawać pieniądze chore. Dawaj! Dawaj! Dawaj pieniądze. Dawaj, dawaj!
O ironio losu, karta zmieniła właściciela. Pocieszała mnie tylko myśl, że PIN ma dziesięć tysięcy kombinacji, a po trzeciej niepoprawnej bankomat wciąga kartę. Chciałbym zaprosić panią na kolację.
Dziękuję, ale nie.
Rozumiem. A gdybym nalegał?
Odpowiem to samo.
A gdybym poprosił o jedną, jedyną szansę i obiecał, że jak się pani nie spodoba, to raz na zawsze się odczepię.
Powiedziałabym, że jest pan wyjątkowo uparty.
Rozumiem.
Ale skłamałabym twierdząc, że mi się to trochę nie podoba. Proszę tylko wybrać miejsce. Aha, jestem Joanna.
Gustaw.
Dobrze, ale teraz naprawdę muszę wrócić do pracy. Pa, pa.
W końcu wybrałem snoba.
Naprawdę chcesz ją zabrać do restauracji o nazwie Snob? Chociaż poczekaj, to by się nawet zgadzało.
Podoba mi się zawarta w tej nazwie ironia. Ten rodzaj metaświadomości musi odznaczać restaurację przyszłości. Knajpa, która dekonstruuje swój własny wizerunek.
Ty to zawsze wszystko umiesz wytłumaczyć, Borys.
Wkurza mnie to twoje wymądrzanie się.
No co ci chodzi, co? Zazdrościsz, że jestem bogaty? Co mam się czuć winny?
Mm. Właśnie. Dobrze, że o tym wspomniałeś, Gustaw. E, pamiętasz tamtą imprezkę? Fajnie było, gdybyś mi, wiesz, no może w końcu coś oddał.
Klaudiusz, nie mogę.
Dlaczego?
No po prostu nie mogę. Później ci wytłumaczę.
Pan milioner nie ma drobnych.
Zastaw coś. Może zegarek.
Ale ja nie chcę jego zegarka.
I go nie dostaniesz. A za imprezę rozliczymy się, jak będę miał pieniądze. Na pewno wystarczy.
Halo, dobry wieczór. Czy to restauracja Snob? Proszę pani, chciałbym zarezerwować stolik. Potrzebna jest y, platynowa karta? Y, no mam. Znaczy będę miał. Nie no, mam. Na jutro na osiemnastą na dwie osoby na nazwisko Gustaw Milski. Dziękuję, dobranoc. Dobry wieczór, proszę pana, Gustaw Milski się kłania. Ja strasznie przepraszam, że dzwonię tak późno, ale to jest bardzo pilna sprawa. A wybierał się pan do mnie. Tylko, no tak, to że ja teraz potrzebuję platynową. Co? Zaraz? To super, to ja czekam. Dobra, na razie.
Dobry wieczór. Jak się czuję? Świeżo upieczony milioner.
Dziękuję, nie narzekam. Mam dla ciebie propozycję. Jutro możesz rzucić pracę.
Co?
Ja cię będę utrzymywał.
Ale ja nie chcę.
Dlaczego?
No bo ja lubię pracować.
Dorota była kelnerką w tureckiej restauracji, która, o ile pamiętam, nazywała się Pandemonium albo Dżihad.
Dzień dobry, platyna. Platynowa karta wedle życzenia.
Ciekawe miejsce wybrałeś, ciekawe. <clears throat> Ma zabawną nazwę.
Podoba mi się zawarta w niej ironia, ten rodzaj metaświadomości musi odznaczać restaurację przyszłości, wiesz, kiedy knajpa dekonstruuje swój wizerunek.
Gustaw, nie obraź się, ale co ty bredzisz?
Nieważne, tak mi się powiedziało. To co wybierasz, bo ja... W... O Jezu. Wiesz już, na co masz ochotę?
Nie mam pojęcia, co tutaj jest napisane.
A wiesz, że ja też nie. <laughs> Może kelner zna polski. <clears throat> Co pan? Co pan może nam zaproponować?
Koczkodan w sosie burgundzkim.
Świetnie. I do tego wodę dwa razy najlepszą.
Proponuję wodę dotlenioną ze źródła na biegunie północnym.
Może być. Dziękuję.
Ale wiesz, potem jednak zrozumiałem, że to chyba nie o to chodzi, wiesz. Łatwa zdobycz to jednak nie w moim stylu.
Gustaw, mogę zadać ci jedno pytanie?
Strzelaj.
Dlaczego do dwudziestu minut zachowujesz się jak skończony idiota?
O czym ty mówisz?
O tym, że ja mam na co dzień do czynienia z facetami, którzy mają tyle szmalu, że te twoje trzy miliony mogą im wystarczyć na zapałki. I o tym, że jeszcze żaden nie odmówił sobie, żeby spróbować mnie przelecieć. A każdy zachowywał się tak jak ty teraz. Mm, I mam nadzieję, że dotrzymasz swojej strony obietnicy.
Ale... Ale... Czyli mam już nie dzwonić? Nie kontaktować się? Proszę pana, to chyba się pan pomylił, bo, bo tu się jedno zero dopisało. Albo, albo dwa. Ile za wodę? Skąd wy ją bierzecie? Z bieguna północnego? Wodę?